Witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Łukasz Tabin, pracuję w firmie Technika Wody, która od wielu lat zajmuje się dystrybucją, sprzedażą, serwisem zmiękczaczy i filtrów do wody. W tym filmie pokażę Państwu szereg dodatkowych akcesoriów, filtrów, urządzeń, które możemy zastosować razem ze zmiękczaczem Water Technic. Jednym z najważniejszych dodatkowych urządzeń, które tutaj warto wykorzystać przy naszym zmiękczaczu, jest możliwość podłączenia adaptera do chlorowania złoża. Są to tak zwane cewki chlorujące. Pokażę Państwu, jak to wygląda. Głowica Water Technic stwarza właśnie unikalną możliwość podłączenia tego typu sprzętu. To jest właśnie cewka chlorująca złoże. Polega cały proces na tym, że w czasie regeneracji, kiedy tym wężykiem ze zbiornika przepływa solanka, tutaj podawane jest małe napięcie, wytwarzany jest tak zwany wolny chlor, trafia on na złoże żywiczne i w ten sposób je dezynfekuje. Czy to jest konieczne? Nie do końca. Jest to dodatkowe higieniczne zabezpieczenie naszego urządzenia. W przypadku wody z wodociągów, która jest bakteriologicznie bezpieczna, żadne bakterie w naszym zmiękczaczu się nie rozwiną. Jest to takie awaryjne zabezpieczenie dodatkowe. Można je zastosować, aczkolwiek nie jest to oczywiście obligatoryjne. Głowica stwarza taką możliwość. Na pewno warto by to było wykorzystać, jeżeli mamy wodę z własnego ujęcia, ewentualnie jeżeli często nie ma nas w domu i urządzenie nie regeneruje się regularnie. Także jeżeli Państwo zakupicie taki adapter razem z urządzeniem, otrzymacie go już oczywiście zamontowany do Waszego zmiękczacza. Natomiast jeżeli wpierw kupicie sobie zmiękczacz, a po pewnym czasie chcielibyście taki dodatek zamontować, prześlemy Państwu sam adapter z instrukcją podłączenia. Zawsze też, co ważne, służymy pomocą telefoniczną oczywiście. Ale wygląda to generalnie w ten sposób, że adapter wpinamy w wężyk zasysający solankę. Po prostu trzeba go rozciąć, na szybko złącza z obu stron podpiąć. Wykorzystujemy tu jeszcze dodatkowe kolanko. Natomiast w głowicy sterującej wpinamy sobie adapter w płytkę. Kabelek jest przełożony od tyłu, wchodzi tutaj na płytkę, jest podpięty w odpowiednie gniazdo. Ono tutaj jest opisane, chlorine, czyli właśnie podłączamy tutaj cewki chlorujące. Następnie musimy włączyć tą funkcję w głowicy sterującej. I kiedy Państwo to zrobicie, w czasie regeneracji przez określony czas wolny chlor będzie się wytwarzał, będzie dezynfekował złoże. Zadbamy w ten sposób dodatkowo o higienę urządzenia. Myślę, że jest to opcja warta rozważenia.
Możecie też Państwo wybrać z naszej oferty szereg dodatkowych akcesoriów przeznaczonych do zmiękczacza wody Water Technic, bądź będą one też pasować do innych zmiękczaczy z naszej oferty. W zestawie ze zmiękczaczem znajdziecie też Państwo filtr wstępny samoczyszczący. Do zmiękczaczy Water Technic najczęściej używamy, przekazujemy naszym klientom filtry samoczyszczące. To jest taki mosiężny filtr samoczyszczący z serii Water Technic. Znajdziecie Państwo odrębny film poświęcony temu urządzeniu, także może nie będę się tutaj mocno nad nim rozwodził. Jeżeli Państwo chcecie zastosować inny filtr, można wykorzystać taki też filtr samoczyszczący z wkładem, z siateczką nylonową. Troszkę tutaj oczywiście filtr ma inne gabaryty. Filtracja jest właściwie taka sama jak na tym mniejszym, który prezentowałem wcześniej. Oczywiście można zawsze skorzystać z tradycyjnego filtra z wkładem piankowym bądź sznurkowym. To są takie tradycyjne 10-calowe korpusy, które też bardzo dobrze wszystkie zanieczyszczenia na wstępie eliminują, filtrują. No i też bardzo w sumie popularny i godny polecenia filtr węglowy z serii Water Technic. To już jest duży filtr 20-calowy z wkładem węglowym, blok spiekany. Węgiel nam poprawia smak, aromat wody, zatrzymuje chlor, pestycydy, fenole, wszystkie szkodliwe substancje. Oczywiście zmiękczacz zatrzymuje twardość, węgiel zatrzymuje jeszcze dodatkowe inne związki niepożądane w wodzie. Także wtedy taka woda jest smaczniejsza. Filtr oczywiście montujemy za urządzeniem, najlepiej właśnie na wyjściu wody. I jeżeli chcemy ją spożywać, to po takim filtrze jej smak będzie bardziej satysfakcjonujący. Oczywiście w zestawie też zawsze od nas otrzymujecie Państwo tester do badania twardości wody. Używamy kropelkowych, testy wielokrotnego użytku, dokładne. Dzięki nim możemy sprawdzić, jaka jest twardość wody surowej, odpowiednio zaprogramować urządzenie. Kolejna rzecz, jaką możecie Państwo wykorzystać przy montażu zmiękczacza wody, to jest taki profesjonalny syfon. Pozwala on nam złapać dwa węże, które wychodzą z urządzenia. Jeden to są popłuczyny z regeneracji. Drugie gniazdo tutaj możemy podpiąć wąż z przelewu awaryjnego, który zawsze na zmiękczaczu się znajduje. W ten sposób jakby ułatwiacie sobie Państwo pracę. Nie musimy żadnego innego syfonu wykonywać. To już jest taki profesjonalny, przygotowany właśnie do zmiękczaczy wody, aczkolwiek też często klienci wykonują taki syfonik we własnym zakresie, bądź nawet bezpośrednio wprowadzają wężyk gdzieś do trójnika, do kanalizacji, do jakiejś kratki ściekowej. Jeżeli mówimy właśnie o podłączeniu, mówiliśmy o syfonie, który nam pomaga podłączyć węże spustowe. Warto jeszcze wspomnieć o wężach wykorzystywanych do podłączenia samego zmiękczacza do zasilania wodą. Mamy w ofercie takie węże 80 cm. One mają już przyłącza ze śrubunkami 1 cal, także tutaj się Państwo dokręcacie bezpośrednio do zmiękczacza wody. Z drugiej strony przechodzicie już na własnych śrubunkach na instalację.
Dzięki tym wężom montaż jest szybszy, prostszy i zawsze też mamy troszeczkę pola manewru z zmiękczaczem. Jeżeli chcemy za nim posprzątać, przesunąć go, węże nam to umożliwiają. Jeżeli ktoś potrąci urządzenie, też one taki ruch amortyzują, aczkolwiek w wielu przypadkach montaż odbywa się na sztywno, rurą zgrzewaną bądź w innym systemie i to nie jest dla urządzenia żaden problem. Aczkolwiek jeżeli Państwo byście chcieli, z węży można skorzystać. Jeżeli mielibyście Państwo jakieś dodatkowe pytania, bądź chcielibyście zakupić zmiękczacz czy jakieś akcesoria, zapraszamy do bezpośredniego kontaktu lub na naszą stronę internetową do sklepu www.technikawody.pl. Tam wszystko Państwo znajdziecie. Dziękuję bardzo.